Dla mnie to było, dla mnie to było bardzo ciężkie, bo właśnie z takiego dziecka, które występowało w tym tik-taku, biegało, wiesz, miało kucyki, to ja bardzo to fizycznie odczułam, ten ok- wchodzenie w ten okres dojrzewania. Ja pamiętam taką sytuację, jak ja właśnie, wiesz, z tej dziewczynki, która mówisz w tym teledysku, robiła te fikołki, gwiazdy, podskakiwała, e, bo ty mówisz, że była ta przerwa, że dlaczego ja nic z tym nie zrobiłam, że skończyły, skończył się tik-tak pot, i potem faktycznie była ta przerwa i potem jakoś ja sobie pomyślałam, nie no, ja muszę do tego wrócić, ja chcę być w tym, w tym rowerze Błażeja. Ale ja pocz- nie karierę, ja po prostu chciałam, ja wiedziałam, jak ja się czułam, jak byłam właśnie tym dzieckiem w tych, w tych fasolkach.
Muszę wrócić, rozwijać karierę. <laughs>
I ja chciałam znowu to poczuć, a, czu, a czułam się już coraz gorzej we własnym ciele. Ja pamiętam taką sytuację, jak ja zaczęłam do tego stopnia tracić poczucie, jakby trochę takie poczucie własnej wartości, ale też takie jakby kontrolę, nie zasypiaj, bo to już go...
Nie, nie, nie.
<laughs>
Jestem ciekaw, co ty, co, o czym ty powiesz.
Po, po, poczucie jakby takiego własnego jakby ciała, nie do końca jakby wiedziałam, gdzie ja się zaczynam, gdzie ja się kończę, że ja miałam ciągle, i to nawet widać na zdjęciach z tego okresu właśnie takiego koniec podstawówki i co, ja miałam ciągle taką pozycję zamkniętą, nogi skrzyżowane, nie, nie do końca czułam, że tak jakbym była w ogóle w nie swoim ciele. Bardzo źle się czułam i to nie wynikało z tego, że ja byłam, nie wiem, gruba, chuda, yy, miałam problemy z cerą, tylko po prostu miałam takie poczucie, Jezu, co się ze mną dzieje? Miałam, miałam, miałam takie odczucie w, w ciele takiej jakby niepewności, ale która się przekształcała w coś bardzo fizycznego, że wydawało mi się, że jak ktoś do mnie podejdzie i mnie popchnie, to ja się, ja nie byłam, nie byłam w stanie jakby, nie, nie, nie byłam tak jakby taka, nie wiem, teraz byśmy to nazwali takim uziemieniem i takim poczuciem, że okej, jestem tu i teraz, e, wiesz, czuję po prostu, jak, nie wiem, to moje ciało pulsuje, jak krew płynie w żyłach.
Mhm.
No miałam takie poczucie, jakby jest ciało, ale ja jestem gdzieś, gdzieś tutaj, no a z tą resztą trzeba coś zrobić. No to najłatwiej będzie to po, pozaplatać, bo wtedy może jakoś odzyskam tą kontrolę. I właśnie ten casting do tego roweru Błażeja to było takie kolejne, bo ja podejmowałam próby, ja chodziłam na różnego rodzaju castingi, pamiętam <laughs> casting na przykład na Zosie do pana Tadeusza, gdzie ja wyszłam stamtąd prawie zalana łzami, bo ja tak nie czułam swojego ciała, że ta komisja, podejrzewam, że nawet nie zwróciła uwagi na to, że ja tam przyszłam, że zostawiłam tą kartę. Oni byli zajęci rozmową, ja nie byłam w stanie w ogóle przykuć ich uwagi.
Mhm. Ich uwaga.
I miałam wtedy takie poczucie, okej, czyli faktycznie jest tak, że coś się zmieniło, że ja z tego dziecka właśnie z telewizji, z tej takiej właśnie wesołej Moniki z kręconymi włosami, że ja to gdzieś straciłam bezpowrotnie.
I to było okropne, bo to było jakby takie poczucie psychiczne i fizyczne. I później jakby, więc to liceum i ten rower Błażeja, ja miałam takie poczucie, okej, niby, niby wracam do siebie, ale ja, ale dalej jestem tak jakby niepewna tego, że na wszelki wypadek będę jednak taka bardziej, wiesz, taka, taka ostrożna, bo może za chwilę to znowu stracę i czy, czy wtedy będzie mi łatwo po raz kolejny do tego wracać.
Wracasz do siebie. No dobra, i co spowodowało, że ty wróciłaś do siebie?